Problemem większości ludzi nie jest brak czasu, tylko brak organizacji. Brian Tracy od lat powtarza, że uporządkowanie własnych spraw zaczyna się od prostych nawyków, które każdy może wdrożyć od zaraz. Pierwsza zasada to przygotowanie się wieczorem do następnego dnia. Pod koniec pracy lub późnym popołudniem spisz listę zadań na jutro. Gdy zapiszesz swoje plany, podświadomość zaczyna je obrabiać nawet podczas snu. Często rano budzisz się ze świeżymi pomysłami albo rozwiązaniem problemu, z którym wczoraj się męczyłeś. Dodatkową korzyścią jest lepszy sen. Zapisując sprawy na kartce, zdejmujesz z głowy ciężar pamiętania o nich i łatwiej zasypiasz. Druga zasada to planowanie zajęć w czasie. Rozpisanie dnia, tygodnia czy miesiąca redukuje stres i oszczędza energię. Gdy masz plan, czujesz większą kontrolę nad swoim życiem, lepiej oceniasz samego siebie i zyskujesz pewność, że panujesz nad bieżącymi sprawami. Trzecia zasada to wczesne rozpoczynanie dnia. Wielu ludzi sukcesu wcześnie kładzie się spać i wcześnie wstaje. Poranne godziny dają czas na spokojne przemyślenie i zaplanowanie dnia. Kilka minut refleksji przed działaniem potrafi zaoszczędzić wiele godzin chaosu. Wczesne wstawanie sprzyja spokojowi, rozsądkowi i twórczemu podejściu przez cały dzień. Czwarta zasada to bycie zorganizowanym. Szacuje się, że nawet 30% czasu ludzie tracą na szukanie rzeczy, które nie znajdują się na swoim miejscu. Segregatory, kalendarze, przegródki i prosty system porządkowania pomagają oszczędzać czas i energię każdego dnia. Piąta zasada dotyczy wykonywania najważniejszych zadań w optymalnej porze. Każdy ma swój wewnętrzny zegar biologiczny. Jedni są najbardziej produktywni rano, inni wieczorem. Najważniejsze i najbardziej wymagające zadania warto realizować wtedy, gdy masz najwięcej energii i jesteś najbardziej skupiony, oczywiście w ramach realnych godzin pracy. Szósta zasada to korzystanie z dyktowania i nowoczesnych narzędzi. Mówienie jest kilka razy szybsze niż pisanie. Dzisiejsze telefony i aplikacje pozwalają dyktować notatki, maile i pomysły, które od razu zamieniają się w tekst. Dodatkowo narzędzia oparte na sztucznej inteligencji pomagają porządkować myśli i tworzyć zwięzłe notatki. Siódma zasada dotyczy podróży służbowych. Jeśli często podróżujesz, czas spędzony w pociągu czy samolocie może stać się wyjątkowo produktywny. Brak typowych biurowych rozpraszaczy sprawia, że skupiona praca w podróży bywa nawet kilka razy efektywniejsza niż w biurze, o ile wcześniej zaplanujesz, nad czym będziesz pracować. Organizacja własnych spraw to nie talent, lecz zestaw nawyków. Wdrażane konsekwentnie, potrafią znacząco poprawić skuteczność działania, obniżyć stres i dać poczucie kontroli nad własnym życiem. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał po więcej praktycznych treści o produktywności i rozwoju.